Rejtan, Upadek Polski. Autor Jan Matejko. Wymiary: wysokość 282 cm, szerokość 487 cm. Technika: olej na płótnie. Rok powstania 1866. Sala. Mnóstwo ludzi. Poruszenie. Szlachcic leży pod drzwiami z prawej strony. Rozdziera na piersi koszulę. Ktoś w grupie naprzeciwko niego stanowczym gestem ręki pokazuje mu otwarte drzwi. Za drzwiami wojsko. Na pierwszym planie w centrum przewrócony fotel potęguje atmosferę napięcia i chaosu. Matejko przedstawia jeden z najbardziej dramatycznych momentów w historii Polski. Scenę desperackiego protestu posła Tadeusza Rejtana przeciwko uchwaleniu pierwszego rozbioru Polski. Ukazany jest róg sali. W nim stłoczeni politycy w eleganckich strojach. Część ubrana w stylu zachodnim, część w strój tradycyjny, szlachecki. Oprócz Rejtana po prawej stronie malowidła najbardziej widoczne są trzy postaci. Stoją na wprost leżącego posła w bogatych strojach zachodnich. Wzrok widza przyciąga postać w środku tej trójki. To tęgi mężczyzna w średnim wieku ubrany na czerwono. Siwe faliste włosy zaczesane do tyłu, górna część stroju to rodzaj czerwonego fraka, bogato ozdobionego złotymi haftami. Spodnie czerwone obcisłe do kolan, czerwone pończochy, czarne niskie buty ze srebrną klamerką. Twarz mężczyzny wyraża skrajne napięcie, wściekłość, zmarszczone brwi, groźny wzrok. Nerwowo wyprostowana sylwetka. Gestem wyciągniętej ręki pokazuje Rejtanowi otwarte drzwi. W drugiej ręce trzyma opuszczoną drewnianą cienką laskę. To Adam Poniński, przekupiony przez Rosjan marszałek Sejmu Rozbiorowego. Po lewej stronie Ponińskiego stoi młody mężczyzna o jasnej twarzy, w eleganckim stroju. Głowa opuszczona, wzrok w ziemi. Wydaje się być przygnębiony i zażenowany całą sytuacją. Włosy jasnoszare, ufryzowane w loki, zaczesane do tyłu. Biała, mieniąca się długa, obcisła kamizelka. Na to czarny frak wykończony złotymi oblamówkami. Białe, mieniące się wąskie spodnie do kolan i białe pończochy. Buty czarne ze srebrną klamrą. To Stanisław Szczęsny Potocki, generał, późniejszy uczestnik Targowicy. Mężczyzna po prawej stronie Ponińskiego zgięty w pół, pochylony. Łapie się rękami za głowę w dramatycznym i trochę teatralnym geście.
Nie widać twarzy. Włosy jasno-szare, ubrany w mundur w stylu zachodnim, góra stroju czarna ze złotymi oblamówkami, białe wąskie spodnie, czarne pończochy, czarne płytkie buty z klamrą. To Franciszek Ksawery Branicki, hetman, późniejszy targowiczanin. Przed trójką osób z Ponińskim na czele rozgrywa się najważniejsza scena. Rejtan leży pod drzwiami. To mężczyzna po trzydziestce, ubrany w strój polski, podgolone skronie, włosy na czubku głowy, długie wąsy. Na piersi rozdziera szaty, srebrny żupan i białą koszulę. Na plecach czarna długa szata, kontusz. Pofałdowana na podłodze otacza szlachcica niczym rozlana smoła. Biodra owinięte szerokim, miękkim, złotym pasem kontuszowym. Długi koniec pasa marszczy się na posadzce. Obok leży szabla. Na nogach czarne, szerokie spodnie wciągnięte w ciemno-żółte buty z cholewami. Na odsłoniętej piersi Rejtana na rzemieniu wizerunek Matki Boskiej. W oczach Rejtana maluje się rozpacz. Wzrok utkwiony w nieokreślonej dali, jakby był skazańcem tuż przed wykonaniem wyroku śmierci. Jednocześnie to wyraz twarzy człowieka zdecydowanego do końca bronić swoich ideałów. Za nim złocone wysokie drzwi, otwarte jedno skrzydło, widać stojących rosyjskich żołnierzy. Pozostali świadkowie sytuacji, stłoczeni w rogu bogatej sali, wypełniają lewą stronę malowidła. Nerwowo gestykulują, łapią się za głowę. Jeden z nich właśnie wychodzi w lewą stronę. Zdaje się myśleć, nie mogę na to patrzeć. To starszy mężczyzna ubrany w strój polski. Głowa łysiejąca, siwe, rozwiane włosy po bokach, długie siwe wąsy, długie szaty, złota wewnętrzna szata, żupan, na to czarna zewnętrzna, kontusz, przepasany błyszczącym szerokim pasem kontuszowym. Plecy okryte bogatym ciemnym płaszczem, podszytym brązowym futrem, brązowe buty z cholewami. Twarz postaci wyraża poruszenie, może lęk. Ręce lekko wyciągnięte przed siebie, palce nerwowo rozchylone. To Franciszek Salezy Potocki, wojewoda, ojciec wspomnianego wcześniej generała Stanisława Szczęsnego. Obok wojewody, po prawej stronie, przewrócony złocony fotel. Czy to on przewrócił mebel wstając? Dalej po lewej stronie duchowny w bogatym czarnym stroju zachodnim. Siedzi wygodnie na fotelu. Tyłem do głównego wydarzenia założył nogę na nogę, mocno pochylony w tył na oparcie. Włosy jasno-szare zaczesane do tyłu. Na czubku mała okrągła czapeczka, nakrycie głowy ważnych duchownych. Prawa dłoń na piersiach. Patrzy spod powiek w prawą stronę. Twarz wyraża dezaprobatę. Duchowny to prymas Michał Poniatowski.
Za nim, skrajnie po lewej stronie obrazu, starszy mężczyzna w bogatym stroju zachodnim. Wydaje się zniecierpliwiony wstawać z fotela. Jasnoszare, długie włosy ufryzowane w loki. Pod szyją białe falbanki. Różowa, błyszcząca kamizelka. Na to ciemnozielony frak ze złotymi oblamówkami. Ma skwaszoną minę. Zdaje się, on też nie chce na to patrzeć. W głębi obrazu, po lewej stronie na podwyższeniu, wśród innych postaci, bardzo smutny mężczyzna w zachodnim stroju. Zwrócony w prawo, jasnoszare, dłuższe włosy zaczesane do tyłu i spięte w kucyk. Jasnobrązowy, błyszczący frak, jasne spodnie. W lewej ręce trzyma otwarty kieszonkowy zegarek. Jego twarz nie wyraża przerażenia, złości, a przygnębienie. Mężczyzna to król Stanisław August. Nad królem w rogu sali loża niczym w teatrze. W niej siedzi sztywno mężczyzna w średnim wieku w eleganckim mundurze. Twarz surowa, ciemne, grube brwi, ciemne wąsy. To ambasador rosyjski Mikołaj Repnin. Obok niego dwie młode, eleganckie damy, jasno-szare, upięte ozdobnie włosy, suknie z dekoltem. Jedna z kobiet trzyma wachlarz, postaci w loży widoczne do pasa. Na ścianie po prawej stronie nad trójką postaci z Ponińskim wisi portret carycy Katarzyny II. Na pierwszym planie obrazu, obok przewróconego fotela, rozrzucone białe kartki i złote monety wysypują się z leżącego na ziemi eleganckiego męskiego kapelusza. Jedna złota moneta toczy się dokładnie pod stopę Ponińskiego. Za tłumem postaci między lożą z ambasadorem a portretem carycy w centralnej części malowidła stoi kilkunastoletni chłopiec. Trzyma w górze szablę i szarą czapkę. Czapka z biało-czerwonym kotylionem jest obszyta na dole ciemnym futrem. To konfederatka. Postać jest symbolem przyszłych zdarzeń, powstania kościuszkowskiego. Jest przeniesiona z przyszłości. Jakby mówiła do Rejtana: nie przejmuj się, będziemy walczyć o niepodległość. Dzieło Matejki wśród współczesnych wywołało duże kontrowersje. Zarzucano malarzowi, że w czasach zaborów przypomina tak ciemną stronę polskiej historii. Mówiono między innymi: policzkować trupa własnej matki się nie godzi. Zastrzeżenia budziło też umieszczenie postaci, które nie brały udziału w sejmie rozbiorowym. Był to świadomy zabieg malarza. Obraz wysłany do Francji spodobał się zagranicznym widzom. Został tam uhonorowany złotym medalem.